Epicki. Ty, co jest? Skin do Stu, siemano kolano. Epicki. W ogóle mam sławę na Busterze. No, no trafiłem Bustera i mam sławę w ogóle. Ty, skin do Carla, co jest? Ale fajny event w B S-ie jest teraz. Ten chiński nowy rok, dwa skiny już dostałem. Jeszcze, o, jeszcze na innych kontach będę otwierał Legię. Ty, skin do Tika. Nie potrzebuję, bo mam ładnego skina do Tika. Chyba tego śnieżnego sobie ostatnio kupiłem. A znaczy, jak on był w ogóle do kupienia. Czekaj, gdzie on jest? O, widzicie? Dobra. O, ile pizzy mam tutaj do odebrania. Dużo pizzy. O, emotki. Jutro w ogóle do odebrania jest ten skin. Ten skin do Serża, Buzz Astral skin. No. Ciekawe, czy tu też będę miał takie szczęście jak na głównym koncie. Chyba nie. Brak farta kompletnie. Nie to konto. Kurczę, zjął mi palec. Ogólnie ostatnio mój brat sobie zmienił nick na Good Świnia, bo to ktoś inny mu zmienił w ogóle. Ten miodek, co tam nagrywałem na jego koncie, co tam przez przypadek otwieram, bo mi się ślizgał w palec. No w sumie też mi się teraz ślizgnął. Ja będę się siadać, więc muszę szybko. Ty, a tu nie mam tego Serge'a. E, scam. Ty, scam. Co za scam?
Co za scam. Dobra. Nikogo tu nie trafi, bo nie da... Czy tam był mityczny Star Drop? Przez chwilę pokazany? Przywołałem przyszłość.
Nie no, ja ci powiem, że
O, skin do Nity. O, naj, najładniejszy skin do Nity, jaki jest w grze. Dobra, git. Ostatnio dropnąłem e, Bustera z prezentów. Nie nagrałem tego, bo oczywiście mi się Mobizen zlagował w tym dniu i nie mogłem nagrywać akurat. A szkoda. Dropnąłem go z prezentu. Tego prezenty są O P na tym evencie. Dobra, chyba zdążyłem na autobus. Prezenty są O P. Aha, jeszcze jednego prezentu nie odebrałem. Zagramy sobie Busterem. No jeszcze wtedy, kiedy... O nie. Nie. Za... Zdążę. Słuchajcie, bo mi zaraz autobus może uciec, więc będę musiał biec za chwilę. Siema. Chodź, dostałem trochę. Co za cheater.